Dobry.
Puściłeś ten do samochodu?
Dzień dobry Państwu, szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy już na pokładzie Poloneza Caro, rocznik dziewięćdziesiąt pięć, jeden sześć G L E. Dobrze pamiętam, Jacek?
Tak.
jeden sześć G L E. Proszę Państwa, zmierzamy do Warszawy na obchody siedemdziesięciolecia uruchomienia produkcji w zakładach F S O. Na przednich fotelach panowie ze Skrzyńska, Polska Centralna.
Cześć.
Zaraz zobaczycie więcej.
Chyba że tam pan zajedzie do mnie.
jeden pięć G L E. Proszę Państwa. Five, Skrzyńsko, Polska Centralna, stary tracker na siedzeniu pasażera.
Tak jest.
Tutaj drugi tracker, też stary. <laughs> Jacek, proszę bardzo. I to jest cała nasza załoga. No i mamy stadion, panowie. Po lewej stronie nas, nasz pierwszy cel dzisiaj. No i dojechaliśmy.
Ty zobacz, jak on tą przyczepę ciągnie.
O, to jest ten z Łodzi, patrz, co się wczoraj gapiliśmy na niego.
Halo?
Pamiętasz?
Kurwa, zaraz, bo mam, zaraz, poczekaj.
Sporo aut już, proszę Państwa, dojechało. Tutaj bliźniak mojego Poloneza, który nie dojechał dzisiaj. Zaparkowaliśmy obok Atuta na łódzkich. O, tu panowie, co tu się dzieje?
Ruszamy, proszę Państwa, będziemy się ustawiali teraz do napisu F S O siedemdziesiąt chyba. Mam nadzieję, że się załapiemy, ale z panią organizatorką przed chwilą to ustalaliśmy, więc wierzę, że nas tam nie, nie wycyckają. Ale by się przycisnęło, nie, Jacek? Auta grzecznie czekają w kolejce. Ogólnie zadziwiający porządek panuje tutaj. Nikt nie dziczeje. Chociaż kusi. Na pewno wszystkich.
Przypierdziel mu.
Daj mu! <laughs> Nie, kamienie polecę.
Ale rower jak to chodzi, nie?
No i inny świat jest, no. O, tyt.
Ten jest ładny. Ten jest ładny.
A, tu zobacz. Gała, gała jakiej mi brakuje, no to są jaja.
dziewięćdziesiąty drugi rocznik po pięćdziesięciu dwóch tysiącach kilometrów przebiegu.
Ty mówisz poważnie?
Ja nie zwykłem żartować.
A ile to kosztuje?
Masz.
No kurde. Widziałeś to?
Od widza masz. Masz od widza.
Szacun, dzięki.
Od góry to nie... Tak, ja zauważyłem, jak
dwa zero S L E. Czyżby? Dawaj Jacek, dawaj, dawaj!
Idziemy już, zapierdalamy, no. Gdzie jedziemy?
Teraz jedziemy pod F S O. Pod fabrykę.
Miłość!
A tutaj przysuska załoga, proszę Państwa. No może skrzynecka czy skrzyńska. Na halogenkach. No i jedyna syrena, proszę Państwa. Kolejne ujęcie. Jak słyszeliście, kawał drogi dzisiaj dojechała. Prawie bezawaryjnie. No ale miło było na nią popatrzeć pod rotundą. Z otwartą maską. Normalnie jak w Nie lubię poniedziałku. No prawie.
A propos nie lubię poniedziałku, to na kanale znajdziecie Volkswagena Garbusa, który należał do Zygmunta Apostoła, który właśnie był tym artystą, kierowcą tej syreny, która mu się ciągle psuła i nie mógł drzwi w niej domknąć.
Jak stary funky filo.
Co? No, widzę, widzę. I jesteśmy pod F S O, proszę Państwa, od razu. Piękny maluch na dzień dobry. W prawo? Chyba w prawo, nie? O! Szacuneczek.
Ma też dystans.
O, właśnie, rzeczywiście, no. Widziałeś, że zakładają często mniejsze kiery od maluchów? Dobry jest, no.
No właśnie od malucha, tak. Ale to już sporo widziałem. No, fajny patent, bo masz trochę też więcej miejsca, nie? Na kolana.
No te rowery to ładnie chodzą.
No ja policzyłem pięćset.
Pozdro. Panowie i panie. Dzięki za naklejkę, Artur. O, jaka kiera. Majątek. A tu, proszę państwa, jaka piękna przejścióweczka. siedem cztery. Najpewniej. Czyli taki jak ten, który wrasta w Zakopanem. Nie jeden zresztą, bo tam dwa takie same wrastają. Takie opony, proszę państwa, chyba z jakichś starych zapasów. Piękny stan blacharski. Biegi w podłodze, jak widzicie, świeższa kiera. Plastikowy wlot.
Te felgi robią robotę zawsze, powinniśmy czasem troszkę
Ja to się bardziej boję o to, czy to, czy to będzie do jazdy w ogóle. Myślę, czy most z Volvo tego dziewięćset czterdzieści
No to poszerzenie od razu.
Tak, no tak jak o,
Jest na co popatrzeć.
siedemset czterdzieści, dziewięćset czterdzieści.
dziewięćset.
To Adam ładnie go katuje. Nie ma
On ogólnie jeździ, nie bój, Tylko że jak rusza, to jest taki strzał.
Ja wiem. Tak?
No ostatnio był u nas to...
To może mu się też
W satelicie, w satelicie mu się
A, no właśnie. To ryzyko.
Blokuje, a weź jak na zakręcie niech se blokuje.
No. Tak jak my lecieli, nie? Niech tak blokuje.
O,
Ja, ja czasem mam takie myśli. Ja pierdolę. Nie, no ale
Tutaj, proszę Państwa, pierwsza seria w pięknym zestawieniu kolorystycznym. Ale wnętrze. Biegi w kierownicy, stacyjka z lewej, klameczki odpowiednie. Zaraz zobaczymy, co jest z tyłu. To się zgadza. I jesteśmy pod bramą, proszę Państwa, F S O.
Ale
Mam? Mam robić. No, mam takie. Góra! Czemuś, no jak tam?
No ja wiem, bo ja go wiem.
Szacuneczek. Cześć.
Ja się nie wstydzę. No, bo ja mówię, co się ma.
Szacuneczek. Cześć.
Ja się nie wstydzę. No, bo ja mówię, co się ma.
Kurwa, taką powiem mieć, kurwa, tą tego Borewicza takiego zjebanego.
No takie jak te dwa tutaj co stały, nie?
Strzały, bo jak ci niektórzy...
Ja takiego miałem, Jacek. Identycznego. osiemdziesiąty rok. Nic tu zwróć uwagę. No w ogóle jakie to wnętrze jest zarąbiste.
No ale to już ładnie chodziło, słuchaj, to, to już...
Tutaj to w ogóle były elektryczne szyby w standardzie cztery sztuki, pamiętam. To już był samochód, no.
Tak, to było wypasione. Esperon.
I tak, proszę Państwa, wygląda nasz powrót. Fajfie, miałeś kogoś pozdrowić w ogóle.
Pozdrawiam serdecznie mojego przyjaciela, starego trackera i fana Motokroniki Wojtka Rygalskiego, starego efesowca z Krzyńska.
Pozdrawiamy, Wojtek.
Pozdrawiamy.
I jeszcze, proszę Państwa, na powrocie trafia nam się sto dwadzieścia pięć P.